Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Tym razem temat bardzo ważny, bo dotyczący każdej przestrzeni naszego życia, a mianowicie zgoda na siebie. Zgoda na siebie to jeden z najtrudniejszych, a jednocześnie najbardziej wyzwalających rzeczy w naszym życiu. Łatwiej jest od siebie wymagać, udowadniać, że powinienem być lepszy, niż zatrzymać się i powiedzieć: przyjmuję siebie takim, jakim jestem. Chcę Ci w tej lekcji pokazać, że zgoda na siebie wcale nie zatrzymuje w rozwoju. Ona otwiera przestrzeń, żeby wreszcie oddychać własnym tempem. Przede wszystkim trzeba zrozumieć, czym jest zgoda na siebie, bo ona nie oznacza, że wszystko Ci się w sobie podoba. Zgoda na siebie to moment, w którym przestajesz ze sobą walczyć, a to jest duża różnica. Przestajesz codziennie udowadniać, że powinieneś być inny, lepszy, spokojniejszy, bardziej poukładany czy silniejszy. Nie jest to rezygnacja z rozwoju ani bierna akceptacja. To raczej koniec wojny z tym, co było. Zgoda na siebie to miejsce, w którym patrzysz na swoje życie nie po to, by je oceniać, ale by przyjąć je i pokochać, bo to właśnie ono cię ukształtowało. Wszystko, co przeżyłeś, błędy, skróty, ścieżki przez ciernie, zbudowało ciebie. Zgoda na siebie to zgoda na swoją historię, na to, że nie wszystko poszło tak, jak chciałeś, na to, że czasem reagujesz po staremu, na to, że się boisz, brak ci sił, wątpisz, gubisz się. To cicha zgoda na bycie człowiekiem, niedoskonałym, ale prawdziwym. Zgoda na siebie to także zgoda na błędy tych, którzy się nami opiekowali. Można czekać na moment, kiedy wreszcie będę wystarczająco naprawiony, żeby siebie zaakceptować. Ale taki moment zazwyczaj nie nadchodzi albo znika szybciej niż się pojawia, bo człowiek bywa słaby, pogubiony, grzeszny, nie zawsze reaguje tak, jakby chciał. Lecz czasem najtrudniej jest zaakceptować nie to, kim jesteś, ale gdzie jesteś. Bo może miało być inaczej, może miałeś już być dalej. Może według twojego planu coś powinno wydarzyć się szybciej, łatwiej, piękniej. Zgoda na siebie to również zgoda na tempo twojego życia. Na wszystkie. Jeszcze nie. Na wszystkie nie tak miało być. Bo twoja droga nie jest prostą linią. Jest ścieżką z zakrętami, przystankami czy zawahaniami. I to jest w porządku, bo tak wygląda ścieżka każdego człowieka. Zgoda na siebie to także zgoda na plany, które nie wyszły.
To moment, w którym mówisz sobie: tak, to miało się udać, ale się nie udało. To nie sprawia, że jestem gorszy. Może coś cię przerosło, może życie się skomplikowało, może pojawiły się okoliczności, których nie mogłeś przewidzieć. Zgoda na siebie to pozwolenie, żeby niezrealizowane plany przestały cię gryźć, żeby mogły odejść z łagodnością, żeby stały się częścią historii, a nie ciężarem, który próbujesz zwalczyć. Zgoda na siebie to także zgoda na emocje, które się pojawiają. Nawet jak one nie pasują nam do obrazu siebie, jaki sobie zbudowaliśmy. To zgoda na złość, zmęczenie, zazdrość, lęk, smutek, rozczarowanie, zwątpienie. Na wszystkie emocje, nawet te, które nie lubisz, ale one niosą jakąś prawdę. Informują o granicach, o potrzebach, o tęsknotach, o tym, że coś woła cię do zatrzymania się lub do zmiany. Zgoda na siebie to także zgoda na to, że jesteś w procesie. Nieukończonym, w połowie, w szukaniu, w budowaniu, w zaczynaniu od nowa. I tak jest u każdego z nas. Dlaczego zgoda na siebie jest tak ważna? Bo to jest mówienie tak sobie, przyjęcie siebie w pełni, bez walki i bez stawiania sobie warunków. Zgoda na siebie uzdrawia, pozwala wybaczyć sobie, daje oddech, a potem otwiera drzwi do zgody na innych, bo serce, które nie musi bronić się przed sobą, przestaje też bronić się przed światem. Skąd ja biorę siłę na tę codzienną zgodę? Z jednego źródła, które nie wysycha, z miłości, która się nie wycofuje, z obecności, która mówi: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Kiedy to słyszę, coś we mnie łagodnieje. Nie muszę być perfekcyjna, by być kochana. Nie muszę być bezbłędna, by być prowadzona. Nie muszę być inna, by zasługiwać na życzliwość, bo Bóg nie kocha mnie za wersję gotową i idealną. Kocha mnie w moim tu i teraz, w moim ciągle próbuję, w moim upadam i wstaję, w moim nie wiem, ale idę. Tam rodzi się czułość, tam rodzi się łaska. I mam dla Ciebie na koniec ćwiczenie. Mała praktyka zgody. Usiądź na chwilę, zamknij oczy i zapytaj siebie, z czym dziś najtrudniej jest mi się zgodzić? Przyjmij tę odpowiedź bez oceny. Drugie pytanie. Co mogłoby być dzisiaj łagodniejszym podejściem do siebie? Jedna myśl, jeden gest czy jedno zachowanie. Wybierz coś. I trzecie. Co dziś zrobię w zgodzie ze sobą, a nie przeciwko sobie? Wybierz małą, realną, możliwą rzecz. Weź oddech i powiedz sobie: mówię sobie dziś tak. Bez oceny, bez presji, po prostu. Pozdrawiam Cię mocno, Marta Tomala.